You take these.
Weź je.
Oh, okay.
Dobrze.
Yeah, I'm a little adverse to these.
Mam opory, problemy z zaufaniem.
I do have trust issues.
Oh, talk to me about your trust issues.
Opowiedz mi o nich.
I mean, growing up in Brooklyn in the crack era, just experiencing the things I've experienced, you think you can trust folks and you're cool folks, and then things can happen that can be very detrimental.
Dorastałem na Brooklynie w czasach gangów. Napatrzyłem się na ludzi, którym lepiej nie ufać.
How does it work, the dynamic with you two?
To się odbija na waszej relacji?
She is probably the first person in my life that I could say that I trust 100%.
Ona jest pierwszą osobą w moim życiu, której zaufałem bezgranicznie.
Oh my goodness.
O rany.
Well, we got together, the year that we got together was the year that Hurricane Sandy hit New York.
Zeszliśmy się w roku, w którym huragan Sandy uderzył w Nowy Jork.
And I had a show in
Oh, okay.
Miałem koncert w Bostonie, a gdy wróciłam, padało, więc wyszedł po mnie na dworzec.
Boston, and when I came back, it was raining, and he met me at the train station. When I saw him standing there, I was like, I'm going to marry this man.
Wtedy postanowiłam, że go poślubię.
Because there had been so, I don't even know why I'm getting teary-eyed.
Bo przeszłam... Oczy mi się pocą.
I had been through so many things, and he was so kind.
Przeszłam tak wiele, a on był taki miły.
I had never been with someone who did that. And so it meant a lot to me.
Nikt wcześniej nic podobnego dla mnie nie zrobił.
And I trust you too. I think, it made me fall in love with him.
Ja też ci ufam, dlatego się zakochałam.
So.